E, Od równika dla południka najlepsze życzenia.
Ja życzę Południkowi Zero, żeby prawdopodobieństwo osiągnięcia sukcesu przez ten wspaniały lokal nie było zerowe.
I Południku, życzymy Ci wielu udanych podróży, małych i dużych. Przecudownych e, wrażeń z, ze wszystkich południków i równoleżników i równików i ze wszystkich biegunów.
Mhm. I przemierzania wielu mórz i oceanów, jezior, rzek i...
Wszystkimi środkami transportu.
Takimi jak?
Oprócz tramwaju, metra i autobusu, statkiem, tratwą, rowerem, samolotem.
Autostopem, hulajnogą i rowerem.
Południku, trwaj nam po wieki wieków i zarażaj nas pasją podróżowania i oczywiście... E, czym?
To byliśmy my. To tu, to tam.
W ten szczególny dzień, zerowe urodziny, życzę Południkowi Zero, żeby cały czas działał z taką pasją, jak działa do tej pory, przed swoimi zerowymi urodzinami, czyli w życiu jakimś płodowym. A jeżeli ta pasja się wyczerpie, to niech będzie skierowana w jakąś inną stronę.
Z okazji startu życzę Południkowi Zero długich lat rozwoju oraz setki nowych klientów.
My chcielibyśmy życzyć Południkowi Zero, żeby nie tylko był miejscem spotkań e, ludzi pełnych pasji, podróży i e, ciekawych pomysłów, ale żeby także był źródłem inspiracji dla wszystkich.
Tak jest. Nie tylko, nie tylko wspomnienia, ale i plany,
Tak, dla wszystkich, którzy tu się pojawią, a pojawić się na pewno warto. Więc życzymy, żeby był zawsze pełen ludzi z pozytywną energią.
Tak jest.
Drogi Południku Zero, życzę wspaniałych odkryć w tym przepięknym miejscu, które mam nadzieję, że wszystkim tutaj nam kochającym podróże będzie znakomicie służyło.
My życzymy Południkowi Zero, żeby wszyscy podróżnicy w Warszawie i w okolicy wiedzieli, że w środy chodzi się wyłącznie na jagody.
Ale oprócz tego życzymy wszystkim podróżnikom małym i dużym, żeby dokładnie wiedzieli, gdzie w Warszawie przebiega Południk Zero. Przychodźcie tutaj i odwiedzajcie to miejsce, bo warto.
Trzeba to wprowadzić na lekcjach geografii, gdzie przebiega Południk Zero w Warszawie.
Do zobaczenia w Południku Zero.
Do zobaczenia.
Kilka lat temu wybrałem się na Południk Zero. Była to dosyć długa wyprawa, trudna, kosztowna. Londyn, Greenwich, Południk Zero. Cieszę się, że teraz mogę Spacerkiem dojść sobie na Wilczą dwadzieścia pięć i spotkać się z wami wszystkimi w Południku Zero. I jak dzisiaj przeczytałem na Facebooku, Południk Zero, Południk Zero, wpadnij dzisiaj do nas, koleżanko, kolego.
<laughs> Wawrzyniec Dąbrowski, Agnieszka Kondraciuk, konserwatorzy powierzchni płaskich. Kuba mówi, że mam mówić głośno, więc będę mówił głośno. Chcieliśmy przede wszystkim życzyć Południkowi, żebyśmy jak za rok tu przyjdziemy, to właściwie żeby, żeby się nie dało wejść. Obawiam się, że to może nastąpić znacznie wcześniej i z jednej strony to e, może nie jest najfajniejsza wiadomość dla nas, bo nie będziemy mogli wejść, ale z drugiej strony to jest świetna informacja dla Południka. Miałem coś wymyślić, średnio mi to wychodzi, <laughs> więc po prostu e, powiem jeszcze raz.
A to ja mogę dodać, żeby...
Wszystkiego najlepszego, a teraz moja lepsza połowa wypowie prawdziwe życzenia.
Nie, chodzi o to, żeby się nie dało wejść, bo będzie tu tyle ludzi i się nie zmieścimy, a nie, że będzie zamknięte.
Aha, to nie uściśliłem, nie uściśliłem.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Dzień dobry. Życzę temu miejscu wszystkiego tego, czego życzyłabym każdej innej osobie, czyli wszystkiego najlepszego i funkcjonowania jak najdłużej. Może niekoniecznie do śmierci, bo byłoby to trochę nudne, ale na tyle, żeby się bardzo, bardzo rozwinąć. I dziękuję bardzo.
Trzy, dwa, jeden. Życzę wam przede wszystkim góry od góry korków, e, morza kapsli, żeby wasza knajpa stała się takim e, idealnym miejscem, gdzie po wielkiej żegludze po Warszawie, żeby przysiąść sobie i spokojnie przemyśleć wszystko, żeby była najważniejszym punktem, z którego się zaczyna i kończy wędrówka po tym mieście.
Dzień dobry, jesteśmy z Fundacji Mandragon i mamy życzenia dla Południka.
A ponieważ jest tak strasznie tutaj gwarno, duszno i e, e, tłoczno, to musimy tak mówić e, tak troszeczkę bardziej skompresowany, skompresowany sposób.
Żeby piwo się lało strumieniami tutaj, w Południku. A zawsze.
Żeby to było dobre piwo, nie chrzczone.
I, i co jeszcze?
Żeby dobrze było.
Żeby dużo ludzi przychodziło i dużo kasy zostało.
To trochę takie tendencyjne życzenia nam wyszły.
Życzę Południkowi Zero, żeby tutaj była zawsze super atmosfera, żeby każdy tutaj się dobrze czuł, żeby się działy różne bardzo, bardzo fajne imprezy, które, podczas których nie tylko się będzie można dobrze bawić, ale podczas których też, także będzie można się czegoś nauczyć. I życzę, żeby, żeby Południk Zero nie zbankrutował tak szybko.
Sto lat, niech żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Południk Zero! Wszystkiego najlepszego! Żebyście dużo alkoholu sprzedali i dużo herbaty, dużo podróży zaliczali.
Zbliżenie, zbliżenie, zbliżenie. Wyrzućmy tak za siebie. Zdrowie! Wasze zdrówko! Wasze zdrowie sto lat w tej kamienicy.